Dzień dobry. Witamy Was serdecznie w kolejnym wydaniu newslettera. Mamy nadzieję, że już za miesiąc będzie trochę bardziej ciepło i wiosennie, może zrzucimy już te kurtki. Ale to, że tutaj stoimy, oznacza, że właśnie mamy kwiecień. No i przed nami kolejne informacje i wiadomości z tego, co dzieje się w Szukając Boga. A pierwszą bardzo ważną informacją jest to, że już 26 kwietnia odbędzie się webinar. Webinar specjalny, poświęcony trochę zmartwychwstaniu, temu, jak łączy się wiara z rozumem w życiu chrześcijanina. No i być może porozmawiamy też trochę o jakichś argumentach, które przytaczać w rozmowach z tymi, którzy być może nie są do końca przekonani, czy to wszystko jest naprawdę prawdziwe. Naszym gościem będzie Mateusz Jakubowski, którego też pewnie kojarzycie, na przykład z naszego kursu Wiarygodny, którego Mateusz jest autorem. Będzie to bardzo fascynująca rozmowa, bardzo Wam polecamy, żeby się zarejestrować. Dzięki temu otrzymacie nielimitowany dostęp do nagrania webinaru, a my widzimy się już 26 kwietnia o godzinie 19.
Oprócz zaproszenia na webinar chcemy Wam bardzo polecić tak zwane Outbacki. Myślę, że część z Was już to kojarzy. Jeśli nie, to koniecznie otwórzcie link poniżej i poczytajcie, czym jest Outback dla małżeństw, dla par, rodzic, dziecko, a w tym roku też nowość Outback University, czyli dla młodych ludzi w wieku między 18 i 30 lat. Dwie lokalizacje, bodajże 7 wydarzeń. Także zobaczcie, poczytajcie i naprawdę, jeśli tylko macie troszkę czasu, jeden weekend, jakieś pieniążki, nie tak bardzo dużo, zapiszcie się, weźcie udział i jestem przekonany, że nie będziecie żałować.
Specjaliści uważają, że to uzależnienie od pornografii jest jedną z najtrudniejszych uzależnień, z których faktycznie można wyjść i wyzdrowieć. Dlatego platforma DrugiKrok.pl przygotowała 30-dniowe wyzwanie. Są to codzienne wiadomości w formacie e-mailowej, które przychodzą na Twoją skrzynkę i zawierają ciekawe informacje, dużo motywacji do dalszej pracy i tego, jak z tego uzależnienia faktycznie wyjść. Historie ludzi, którzy sobie z tym poradzili i w jaki sposób to zrobili. Dlatego bardzo zachęcamy, żeby nawet jeśli się nie zmagasz, to zapisać się na taką prenumeratę, bo jest tam bardzo, bardzo dużo ciekawych informacji i być może masz kogoś, komu możesz po prostu takie wiadomości przesłać. Dlatego bardzo zachęcamy do tego, żeby się już teraz zarejestrować.
W kwietniu mija rok od czasu, kiedy uruchomiliśmy ukraińską platformę z kursami Nadiya i właśnie zapisało się już ponad 12 tysięcy osób. Każdego tygodnia nowe kursy rozpoczyna około 400 osób. Grupa ludzi, którzy piszą z naszymi studentami, tak zwani mentorzy, ta grupa cały czas też się powiększa i mamy w sercach naszych naprawdę wdzięczność za to wszystko, co Pan Bóg pozwolił zrobić, za te wszystkie pomysły, za te wszystkie połączenia z różnymi ludźmi, kościołami, jakimiś wspólnotami i dzielimy się z tym z wami, bo się tym po prostu cieszymy.
Kilka dni temu swoją premierę miał czwarty sezon Księgi Ksiąg. Księgę Ksiąg może już kojarzycie, są to bajki dla dzieci, które opowiadają o historiach biblijnych przez pryzmat trzech głównych bohaterów. Jest to niesamowicie wartościowy materiał, więc jeśli masz dzieci albo chcesz komuś podarować taki prezent, to już teraz możesz właśnie kupić kolejne odcinki. Bardzo zachęcamy, bo właśnie wydaje nam się, że takich wartościowych materiałów brakuje.
I już na koniec chcemy jeszcze polecić Wam różne promocyjne, a właściwie rzeczy w promocji w sklepie naszym CCM, gdzie za 20 zł możecie kupić płyty, koszulki. Także polecamy, wejdźcie, pooglądajcie, wybierzcie coś dla siebie. I cieszymy się, że będziemy mogli z Wami się znowu zobaczyć w maju. Może wcześniej gdzieś tam, na pewno w maju. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia.